Indywidualnych celów nie mam na to spotkanie, liczy się tylko drużyna. Musimy zrobić wszystko, żeby, żeby wygrać to spotkanie, bo jest to kolejne z cyklu za sześć punktów, także mam nadzieję, że kibice nam pomogą w zwycięstwie.
Myślę, że jak cała drużyna stawiamy sobie za cel wygranie tego pojedynku za trzy punkty i zobaczymy, co, co przyniesie mecz.
Nie, jakby nie, nie patrzymy na tą tabelę i nie ma co patrzeć, bo to jest dopiero początek drugiej rundy. Każdy ma swój e, terminarz, gra w różnym okresie z różnymi drużynami, także e, każdy punkt jest bezcenny w tej lidze i tak samo będziemy walczyli w tym, żeby zdobyć ich jak najwięcej.
Na pewno jest to mecz wymagający psychicznie, jak i fizycznie. Tym bardziej, że niedawno graliśmy mecz w Lubinie. Ciężko dalej trenujemy, więc mam nadzieję, że, że uda się nam to przebrnąć.
O, skupiamy się przede wszystkim na sobie i na swojej grze. Będziemy analizowali oczywiście przeciwnika jak każdego innego i jest to kolejny po prostu z cyklów, kolejny mecz ligowy.
Przed meczem z Nysą zdecydowanie skupiamy się na, na własnej grze i myślę, że to jest klucz do wygranej w tym meczu.